Józef w Starym Testamencie jest taką bardzo ciekawą postacią. I gdy czytamy o końcu jego życia, po tym wszystkim, co go spotkało, po tym, jak został znienawidzony przez swoich braci, został sprzedany do niewoli, jak potem trafił do więzienia niesłusznie, te wszystkie rzeczy, które go spotykały. Ten czas, w którym gdy Józef przechodził przez to wszystko, mógł sobie myśleć: Boże, gdzie Ty jesteś? Ale ciekawe jest to, że gdy czytamy o jego życiu, to wszędzie czytamy, że Bóg był z Józefem. I zobaczcie, pod koniec jego życia on mówi takie bardzo ciekawe słowa do swoich braci, którzy, pamiętajmy, sprzedali go do niewoli. Chcieli go zabić najpierw. Ale w końcu myślał, a co będziemy go zabijać? Miejmy coś z tego, sprzedajmy go, będziemy mieć trochę kasy. Okropne. Ale Józef mówi takie ciekawe słowa. Rozdział 50 pierwszej Księgi Mojżeszowej, werset 20. On mówi, wy wprawdzie knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro, chcąc uczynić to, co się dziś dzieje. Zachować przy życiu liczny lud. Co za nieprawdopodobne słowa. Do ludzi, którzy go sprzedali, którzy go znienawidzili. Nie martwcie się. Wy może knuliście zło przeciwko mnie. Chcieliście coś złego mi zrobić. Ale Bóg obrócił to ku dobremu. Wiecie, ja gdy myślę o tym, to jest tak dla mnie zachęcające, bo nie wiem, przez co przechodzisz dzisiaj. Może dzisiaj przechodzisz przez taki czas pustyni, może czas takiego więzienia, takiej niewoli, może coś, z czym zmagał się Józef na konkretnym etapie swojego życia. Ale nie widzimy pełnego obrazu, bo Józef mówi, wy knuliście zło, ale Bóg obrócił to ku dobremu, bo chciał zachować liczny naród. Bóg miał w planie i widział już coś większego niż to, co Józef widział w danym momencie. Wiecie, dla mnie to jest tak cenne, bo być może przechodzisz przez taki właśnie trudny czas. Może jesteś atakowany. Może ktoś knuje zło przeciwko tobie. Może nie jest ci przyjemnie. Ale wiesz co? Tak jak w życiu Józefa. Bóg był z Józefem. I Bóg jest z tobą. I On może użyć tego wszystkiego, z czym jesteś, z czym się dzisiaj zmagasz. I obrócić to ku dobremu. I On może sprawić, że coś, co dzisiaj wydaje się takie złe, kiedyś może odwrócisz się, popatrzysz wstecz i zobaczysz, wow, Boże, dzięki Ci za to, że to wydarzyło się w moim życiu, bo dzisiaj jestem tu, gdzie jestem. Bo Ty uratowałeś coś, zachowałeś przy życiu wielki naród.
Jak ja jestem wdzięczny Bogu za to, że mogę mieć taką ufność w Nim. Że mogę Mu zaufać, bo wiem, że On wie, co robi. Być może ja dzisiaj nie widzę tego. Widzę tylko jeden mały wycinek swojego życia z perspektywy tu i teraz. Ale Bóg patrzy z perspektywy wieczności i On już wie, co się wydarzy za zakrętem, do którego ja się dopiero zbliżę. On dokładnie wie. Dlatego chcę Ci powiedzieć, przyjacielu, może nie wiem, z czym się zmagasz dzisiaj, ale chcę Ci powiedzieć jedno. Zaufaj Bogu, bo On wie, co robi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.